Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy, czy LEGO Marvel's Avengers Zwiedzanie Otwartego Świata. W ostatnim odcinku zdobyliśmy już sobie wszystkich Stanów Lee w opałach, no i dostaliśmy Stana Lee, którym właśnie pograłem, dostaliśmy achievement i to on ma trzy wersje: Stan Buster, Iron Stan i Stan Excelsior, czyli taki, wiecie, hulkowy. No a dzisiaj zobaczymy, tutaj takie są statystyki nasze. Mamy dziewięćdziesiąt jeden i osiem procent gry. Może nie wiem, sobie poróbmy jakieś złote klocki. Tak wiecie, po prostu poróbmy sobie może tak randomowo. Poszukajmy sobie, tutaj na przykład jest jakiś złoty klocek. To zdobądźmy sobie. Co tu jest potrzebne? Elektryczność, tak? To zmieńmy się w Thor Jane Foster. A i też dodali animację taką, że jest taka jakby nad nami burza w tej aktualizacji, bo chyba tego wcześniej nie było. Tak, tego wcześniej nie było, zdecydowanie. Czekajcie. Dobra, taka troszkę mini zagadka. Może spróbujmy teraz tędy. Kurczę, to nie pójdzie jednak. Teraz zróbmy inaczej. Zróbmy górny. I teraz zróbmy dolny. Nie, zrobiliśmy wcześniej dolny. Czy górny może? O, i teraz tutaj ten dolny trzeba zrobić.
No i okej, odblokowaliśmy kolejny złoty klocek. Super. To polećmy sobie teraz może tam. Co mamy tutaj?
Feel like getting your hands dirty? We're getting reports of some trash in your area that needs to be taken out. As in, you know, criminals.
Tylko takie troszkę dziwne. Czemu tutaj jest ta taka, o, ta ścianka? Da się ją jakoś przesunąć czy coś? Może spróbujmy, nie wiem, Scarlet. Nie, to chyba jednak nic nie dało. Tam też jest jeszcze jeden taki złoty klocek, którego nie wiem jak zdobyć, ale na razie się tym nie będziemy zajmować, bo jeszcze sporo jest innych rzeczy. Jeszcze rozwalmy tutaj wszystko naokoło. A i widzicie, jednak tutaj coś było. I teraz dzięki temu będziemy pewnie mogli zdobyć ten złoty klocek. Zawsze się trzeba rozglądać. No i okej, to się schowało. I teraz możemy sobie już na luzaku to zdobyć. Dobra, to polećmy teraz sobie, nie wiem. O tutaj. Tutaj jest kolejna rzecz. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Jeszcze przynajmniej przez parę odcinków to będziemy robić.
Tu potrzebujemy Hawkeye'a, tak? Tylko teraz pytanie za sto punktów, gdzie jest Hawkeye? No cóż, szukamy Hawkeye'a w takim razie. O, tutaj mamy go, dobra. No i okej, dobra, kolejny złoty klocek wpada w nasze ręce. Już wiecie, każdy jeden złoty klocek to jest już krok mniej, znaczy już krok dalej, żeby mieć te sto procent gry. Tutaj jest kolejny złoty klocek. I teraz pytanie, aha, dobra. Czyli potrzebujemy Scarlet Witch. No okej, co teraz? Już każdy krok nam daje coraz niżej.
Access granted.
Okej, zdobyliśmy złoty klocek. Ale zawsze warto jeszcze... Ale zawsze warto jeszcze... Czekajcie. Kto tutaj jest z Hydry? Baron Zemo jest z Hydry?
Access granted.
Ale to nam chyba już nic nie dało. Ale i tak zawsze warto sprawdzić.
We're getting more reports of criminal activity close to your location.
Może teraz zróbmy sobie jakąś postać.
Guess the bad guys don't want you to get too rusty, huh?
Znaczy z, z, nie zróbmy, tylko zdobądźmy, o. O to mi chodziło.
I swear if one
Taxi! I gotta get across town in a hurry, but I don't have a great track record with cab drivers. You've got a vehicle, right? Can you give me a ride?
Jasne. Chodź tutaj, podwiozę cię. Najlepiej radiowozem. No wchodź, kolego. No na co czekasz? Aż cię przejadę. No właśnie.
You've got a vehicle, right? Can you give me a ride?
No wejdź. Czy to trzeba być po drugiej stronie? Czekajcie. A może to musi być po prostu jakiś mój pojazd. Aha, bo to musi być pojazd dwuosobowy.
Can you give me a ride?
Już rozumiem, o co chodzi. Bo to nie jest pojazd dwuosobowy. Czekajcie. To weźmy sobie może... A to jest dwuosobowe? Czemu ciężarówka jest jednoosobowa? O dobra, tym samochodem możemy chyba podjechać. O, dobra. No i jedźmy w takim razie za szlak, szlakiem tych monet.
You've got a vehicle, right? Can you give me a ride?
Troszkę masz opóźnioną reakcję, kolego, bo już przecież cię wiozę, nie?
Oh, I didn't see you there, sir.
Ojeju, jakie korki. Przez Hawkeye'a nie mogę jechać.
Whatever, man.
Dobra, jedźmy dalej. Czasami naprawdę ciężko się tutaj poruszać. Zwłaszcza w samochodzie osobowym.
I'll walk instead. It is the healthiest option after all. Hashtag Y O L O.
A idź, nie to auto.
I've made my mind up. Today I'm not gonna mess up anything.
Gdzie ja mam go zawieźć? Tutaj? A jeszcze nie tutaj, czekajcie, cofnę się troszkę.
Oh, it's so good to see the city again.
A czekajcie. Bo coś się teraz zepsuło. Gdzie jest ten szlak monet? Aha, dobra, czekajcie, coś źle pojechałem chyba.
Hey, I hope you weren't trying to assault a police officer.
Gdzie ja mam jechać? Gdzie ja mam jechać, kurczę?
Finally figured out how to communicate using this hologram table thing. Somehow, I got it stuck on Morse code. Anyway, keep an eye out for trouble in this area.
Nie no, coś się zdecydowanie zablokowało.
Hey, well, this is just fantastic.
A tu jest Fing Fang Foom. To może zrobimy misję dla niego. Chyba że się ten samochód odetnie. Czekajcie. Dobrze jadę, czy nie?
Ow! My tympanic membrane!
Wiecie co, dajmy sobie z tym spokój. I zróbmy misję dla Fing Fang Fooma. Bo tutaj się coś zepsuło. Czasami są jakieś takie bugi małe.
I'm watching you, superhero thief. Person.
Albo wyłączmy przyciąganie monet.
Well, this is just fantastic.
Nie, to dalej nic nie działa.
Uh, what? Oh, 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 it's our
Może zakośmy jakieś auto.
Cool. I get to be a pedestrian.
O dobra, czekajcie, czekajcie. Chyba się odcięło.
What, what's that? Speak up, Sonny.
O dobra, odcięło się, musiałem po prostu naprawić samochód.
City short change.
Okej, dobrze, to, to dobrze.
All units, there's a stolen truck tearing in around Manhattan.
Poza tym taksówka jest o wiele szybsza.
Those aliens certainly made this a memorable holiday.
A misję dla Fin Fang Fooma jeszcze zrobię później.
Oh, you are so getting wild.
I have a job for you, if you're interested.
No teraz mi się rozwali auto.
We made it. Thanks a lot. I'm meeting my...
Wendigo, dobra. Nie wiem, kim on jest, ale...
Incoming crime report. Looks like a possible robbery. Reminds me of when that guy stole a priceless gem and then just put it on a glove. I mean, who does that?
Ale spoko, taki Yeti trochę. Weźmy teraz kogoś, kto lata. Thanos nie lata? To weźmy, nie wiem, Ragnaroka. Teraz poszukajmy, gdzie był ten Fin Fang Foom. Gdzieś w, tych, w tej uliczce to było. Columbus Circle. To gdzieś tu było. Na pewno.
O, jest, dobra.
Well, this is just fantastic. Just when I'd found something to devote my existence to, other than devouring mortals, it was cruelly taken away from me. But fear not, for the great Fin Fang Foom will return to the culinary world with his latest ve- Hurry along now! The sooner I can open the F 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 F, the sooner this good city can continue to enjoy my culinary wonder.
Okej, czyli musimy dla niego znaleźć te jego rzeczy do restauracji.
Hey, what's the rush?
Tutaj coś jest? Jest, mleczko. Dobra, musimy jeszcze znaleźć cztery jabłka, trzy mleka i pięć bananów. No, w Nowym Jorku to raczej nie będzie trudno znaleźć. Sprawdźmy tutaj, jest na górze czy nie? Jest na samej górze.
Don't make me write you.
What's taking so long? Find me those ingredients before my good spatula finds your backside.
Just had the call. Another hijacked truck is tearing around the city.
Ow! Panic membrane!
Dobra. Gdyby ten Fing Fang Foom sam się ruszył po te rzeczy, to by było szybciej.
Calling all cars, calling all cars. In pursuit of a reckless driver driving recklessly.
Dobra. Kolejna rzecz. Co my mamy dalej?
Of course the price of real estate is sky high. Superheroes keep buying it all up.
O, dobra. Tutaj jest kolejny banan. Już niewiele rzeczy nam zostało. Teraz może polećmy tam.
Oh, it's so good to see the city again.
Dobra, jeszcze trzy rzeczy.
Three more days till my retirement.
Hurry along now! The sooner I can open the F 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 F, the sooner this good city can continue to enjoy my culinary wonder.
No okej, udało się. To możemy w takim razie do niego wrócić.
Marvelous! This is everything, and as is the
Okej, odblokował nam się Fing Fang Foom. Zaraz sobie w niego wejdziemy.
I've made my mind up. Today I'm not gonna mess up anything.
Tylko pytanie, jak tu wejść. Zaraz się w niego zmienimy.
City sure changed in the last couple of years.
Jeszcze sobie zróbmy ten złoty klocek.
Access granted.
No i okej, dostaliśmy sobie, dostaliśmy złoty klocek. No i możemy też... Aha, myślałem, że tędy stąd wyjdziemy. Zmieńmy się w takim razie w tego Fing Fang Fooma.
I know you heroes are normally just flying across the sky without a care in the world, but if you've got a moment, there are some criminals close by, so, uh, little help?
Taki smok trochę.
I knew I recognised that so-called Mandarin. By the way, his King Lear overrated.
Down on the luck kind of gal.
Może jeszcze zdobądźmy sobie jakiś jeden złoty klocek. No, jest jeszcze naprawdę trochę tego do zdobywania. Jeszcze będzie bardzo, znaczy no tak z pięć odcinków myślę. Pewnie więcej. Okej, mamy kolejny złoty klocek. No i okej, to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia już po majówce. Cześć!